Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w 17. odcinku z kariery AC Milanem. No i zostały nam pewnie jeszcze 3, może 4. 20 odcinek będzie ostatnim odcinkiem z pierwszego sezonu i 21 już będzie drugim sezonem. Dzisiejszy mecz rozpoczynamy naprawdę ciężkim meczem, bo będzie to mecz z Lazio i następnie po meczu z Lazio mamy wyjazd na mecz z Sassuolo, który też nie będzie łatwy. Pójdę sobie ustawić skład na mecz z Lazio i widzimy się już przy meczu. Dobra, jesteśmy już przy meczu z Lazio i patrząc na ich skład jestem akurat bardzo zadowolony, bo jest to znowu formacja z trzema obrońcami, co może nam troszeczkę sprawić problemów. Jeżeli popatrzycie sobie, ich bramkarz nie jest wypoczęty, no ale patrząc na nasz skład, wszyscy u nas są wypoczęci. Donnarumma, Romagnoli i Kessie. Tio na lewej obronie, Dodo na prawej, Bennacer wraca do pierwszego składu po kontuzji, więc jest poziom legendarny, tak jak zawsze. Gramy na San Siro 6 minut, więc przechodzimy do meczu. No to wygląda, chyba że teraz uda się im strzelić bramkę. Jest teraz Brahim, ale zablokowany jego strzał. Hauge teraz z przejęciem i to może być pierwsza akcja bramkowa. Na Rebicia jest to oczywiście gol. Kiedy takie gole nie wpadają? No teraz czekamy na Leao. Bardzo dobre zakończenie akcji. No i teraz jeszcze Hauge. Po raz kolejny. Takie samo dośrodkowanie. No i Hauge tym razem. I Bennacer po powrocie wygląda naprawdę dobrze. Znaczy w powrocie. Teraz Hauge, patrzcie jaką dostaje piłkę i to będzie gol na 3-0. Tak rozciągnął Rebić tą obronę razem z Leao, że to nie mogło się inaczej skończyć. To musiał być gol. Jeszcze Brahim. Czekam na Rebicia. Ale piłka pójdzie do Tonaliego i to będzie gol na 4-0. Dlaczego przeciwko Romie nie mogliśmy tak grać? Teraz Lulić, Caicedo. Caicedo. No nie wierzę, że tak tracimy gola, to przecież mogło być czyste konto. A tam jak podszedłem Romagnolim pod Caicedo i próbowałem odebrać piłkę, to powinna być piłka dla mnie, a nie tak, że spadła z powrotem pod nogi Caicedo. No jeszcze Brahim. Dobre wykończenie. Zatrzymał się, posłał chyba tam Hoeda czy Acerbiego. Przerzucił sobie tą piłkę na lewą nogę i wykończył. Dobra wrzutka, no i Muriqi strzela bramkę na 5-2. Ale to już i tak jest po meczu, jest no 5-2.
Tio goni za Lazzarim. No i w sumie zatrzymaliśmy to, ale sędzia już kończy i tak spotkanie. Wygrywamy 5-2 u siebie, więc kolejne 3 punkty. No i liczymy, że Inter znowu straci punkty z przeciwnikiem. Dobra, więc witam was w konferencji prasowej. Dzisiaj odpowiemy sobie na pierwsze pytanie, które będzie od Huberta Huberta. Czy planuje pan sprzedać Donnarummę za grube miliony i pozyskać Mike'a Maignana? Myślę nad tym. Prowadzimy rozmowy z Donnarummą. Jeżeli po prostu będziemy mieć wystarczająco budżetu i będziemy w stanie przedłużyć kontrakt z Donnarummą, i tak możemy ściągnąć Mike'a Maignana. Kolejne pytanie będzie od Piotrka Szymikowskiego z odcinka numer 15. Czy ma pan plan ściągnąć jakąś legendę, która grała kiedyś w AC Milan? Może planujemy, ale musimy popatrzeć, kto faktycznie nam się przyda w zespole, bo nie ma sensu po prostu ściągać zawodnika, który będzie siedział na trybunach co mecz. Trzecie pytanie od Jakuba Dziuba. Czy prawdziwe są plotki, że możliwy jest powrót pana do Juventusu? W tym momencie nie chcę komentować tych plotek. Na koniec dnia to i tak są tylko plotki. Plotki zazwyczaj wywodzą się z ludzi, którzy po prostu chcą jakiś temat rozwinąć. Ja nadal mam kontrakt z AC Milanem. Dopóki nie osiągniemy tego, co zakładaliśmy, po prostu zostaję z AC Milanem. Dobra, więc jesteśmy już przy meczu drugim w tym odcinku z Sassuolo. I patrząc na ich skład, co tutaj się stało? Kyriakopoulos, który jest środkowym obrońcą, gra jako lewy obrońca. Muldur, który jest bocznym obrońcą, gra jako środkowy obrońca. Chiriches, który jest środkowym obrońcą, gra jako prawy pomocnik. Ja tak patrzę na ten skład i nie rozumiem, co tutaj się dzieje. Dlaczego nie ma Berardiego? Do tego Boga i Obiang są zmęczeni, więc no tutaj to wygląda na łatwe zwycięstwo dla mnie. Zaczynamy symulację meczu, a wy w międzyczasie, jeżeli jeszcze nie zostawiliście lajka pod tym filmem i nie zostawiliście subskrypcji, bardzo was zapraszam do tego, żebyście to zrobili. Przykładacie się do rozwijania kanału i jestem wam za to bardzo wdzięczny. Jest Rebić, dostaje piłkę z powrotem i jest to gol na 1-0 w 16 minucie. Laos, przejęcie piłki jest Rebić. Nie wiem, dlaczego to próbował podawać do Orsoliniego, mógł po prostu wykończyć, ale teraz Tonali chyba z główki wykańcza akcję i prowadzimy 2-0 teraz.
Jest Lacroix. Dobry strzał chyba tam Traore. Znowu naciskany przez Calabrię i za chwilę straci piłkę. Uuu, Chiriches, jaki dribbling. Lopez. To był karny? FIFA, czy wy sobie jaja robicie? Jakim cudem to wejście to był karny? Rzucam się w prawo. A strzał jest w środek, więc w końcu tracimy bramkę z rzutu karnego. No jest to bramka kontaktowa Sassuolo. Jest Rebić, przebija się przez obronę, ale za późno strzelam. Co jest ze mną dzisiaj? Dlaczego Rebić jest tak głęboko? Jeszcze piłka do Hauge i jest to bramka na 3-1. To jest chyba jego trzeci gol w ostatnich dwóch meczach. Co za forma. Dawaj Bellegarde, no proszę cię, zrób coś w tym meczu, bo cię sprzedam. Donnarumma show po raz kolejny. Najprawdopodobniej. Tak. Więc koniec meczu, wygrywamy 3-1 na wyjeździe z Sassuolo. Mam nadzieję, że Benevento może udało się urwać tam jakiś punkcik Interowi, może. Ale Inter prowadził w połowie 2-0, więc nie wiem. Nie wiem, na ile to było możliwe. Dwa bardzo dobre mecze, ale czy to wystarczy na to, żeby wygrać mistrzostwo? Czy Inter się potknie? To są moje pytania dla was. No i pamiętajcie, żeby zostawiać też pytania do konferencji pod filmem. Ja się z wami widzę za niedługo. Do zobaczyska. Cześć!